Zaczynam ciekawą, ciekawą rzecz.
Być może.
Oglądajcie. Teraz nawet nie wiem, która strona to jest. Jak to jest blokowane. Aha, dobra. Pyk. To jest pierwsza część planu. Następna część dość istotna planu to jest coś takiego. A w tym czymś są takie rzeczy jak różnego rodzaju zawleczki, kółeczka, śruby i tym podobne. Kolejnym najważniejszym elementem tego jest, jest coś takiego. Chyba tak.
To jest auto.
Co?
To jest auto zapas.
Myślisz? A może nie. Chyba.
No i?
Kolejnym elementem jest coś takiego. Jest to stosunkowo lekkie, ale pierwszy raz, pierwszy raz jak człowiek takie rzeczy robi, no to
Pomóż ci?
nie. Aha, to właśnie. O! Już kolejna rzecz. A mianowicie coś takiego jak,
No i blokować.
jak blokada, blokada, która jest tutaj. Pyk. Docelowo idzie linka, idzie hak, ok. Stawiamy to, wtykamy wtyczkę, którą w zasadzie na razie nie musimy wtykać. Tadam! I mamy taki bajer. Podaj mi tego pręta dłuższego, jeśli możesz.
Co?
Nie to, nie to.
Co?
To. Trzeba ściągnąć to.
Proszę.
Tu jest element, do którego będzie mocowany, mocowane pasy, ale z racji tego, że musimy zrobić taką rzecz jak o, tak, więc
To na końcu.
bierzemy i zakładamy. Myślę, że będzie widoczne. Coś takiego jak e, coś takiego jak
Najazd.
najazd. Ok. Oczywiście wcześniej żeśmy się zaopatrzyli w pasy i tak prowizorycznie, prowizorycznie ten motor chycimy.
A może przejdziemy od razu z nie?
Nie, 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 nie.
Z nie?
Żeby docelowo. To jest tylko w celach pokazowych. Bo to inaczej się...
Nie ciągnij tam za mocno.
Co?
Nie ciągnij tam za mocno.
Dobra, to jest jeden. Kręć to. No ale nie da się, no troszkę trzeba podnieść.
Da się.
No. To jest takie. No i git, ja już mam. To trzeba mocno dociągnąć, git, dobra.
No mniej więcej.
I ostatnią sprawą jest spięcie, spięcie tutaj tych. Czekaj, jak to idzie tak. Czyżby już? Tak. No i dokładnie. I to jest, to jest można powiedzieć wszystko. No i gotowe to jest do jazdy. No pokaż, lampy LEDowe, kierunkowskaz, jeden, drugi, stopy, no i tyle, dobra. No i tak to wygląda. Rejestracja jest z daleka, bo to jest kupiona przyczepka roczna, na małych kółeczkach. Tak to wygląda, waży siedemdziesiąt pięć kilo. Oczywiście to jest spięte tak na pokazowo, bo docelowo tu idą pasy, idą z tyłu pasy.
No i tak planujemy w przyszłym roku wybrać się do Chorwacji. Zadokować się tam, gdzie byliśmy i zrobić sobie, zrobić sobie objazdówkę Chorwacji, żeby być niezależnym od warunków pogodowych, od, żeby nie, po prostu nie nabijać kilometrów motorem, jeśli chodzi o benzynę, o łańcuch, o napęd, o, o opony. No i tyle. No. Oczywiście.